Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym już ostatnim odcinku Let's Play Spore. Oczywiście trzeci sezon, mam nadzieję, że kiedyś niedługo będzie czwarty, chociaż oczywiście myślę, że co najmniej trzy miesiące przerwy to sobie zrobimy, ponieważ mam już po prostu dość grania w tę grę oczywiście w ten sposób, ponieważ Fabryka Stwora oraz Kosmiczne Przygody dalej będą się ukazywały, ale przypominam, że jest to ostatni odcinek. Nie ma po prostu jakiegoś, że, że znowu będzie dużo ocen pozytywnych, to, to nie kończę. Nie, no bo kończę, po prostu już mi się nie chce, więc bez przesady nie będzie takich, takich sytuacji, że, że, że będę grał, chociaż mi się nie chce, tak? Dobra, teraz polecimy sobie tutaj. Mam nadzieję, że jeszcze z gościem się zdążymy zaprzyjaźnić, ponieważ oni mnie denerwują naprawdę straszliwie. Dobra, zostaliśmy przyjaciółmi. A podarek! O, mm, oni chyba lubią podarek. Czekajcie, dajmy im sto tysięcy. Czy teraz ja... Tak! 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 Udało mi się, czyli trzeba było ich przekupić. Ja pierniczę, że ja o tym nie pomyślałem. Ja pierniczę. Dobra, sprawy wyglądają bardzo obiecująco. Wreszcie mi się udało zawiązać kolejny sojusz, no. Wreszcie mi się udało zawiązać kolejny sojusz. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, teraz podlecimy sobie jeszcze tutaj i w ramach jakby tego, że założyłem sobie sojusz, kolejny sojusz z tamtym gościem, to tutaj sobie po prostu weźmiemy kolejny stateczek. Stateczek od tych gości sobie weźmiemy, o właśnie tutaj. No i mamy teraz dwa statki już w moim flocie, przydałoby się jeszcze jeden, ale to już tam trudno. Teraz mamy dwie wojny do wygrania, więc trzeba by coś tutaj podziałać w tym kierunku. Ja pierdzielę, że ja nie pomyślałem, że trzeba by ich przekupić, przecież oni cały czas byli tacy na ten hajs. No w każdym razie, wiecie, od samego początku, jak ich tylko poznałem, to co chwilę chcieli, żebym im płacił, tak? I mnie nie lubili. No to teraz wiecie, dobra, wróć do domu, aby ukończyć misję. Dobra, wiem, ale strasznie mnie denerwuje tutaj, że od samego początku coś tutaj jest, a ja tylko nie zbieram, tak? Dobra, chodź to no. O, dziękuję, do widzenia. Pomalowanie planety na pomarańczowo, bardzo przydatne, strasznie, kurna, w pizdu, można powiedzieć, w pizdu. No cóż, w każdym razie wracamy do domu, aby ukończyć misję. Mam nadzieję, że zaraz dostaniemy coś fajnego. Kurna, jak ja tego dużo mam, ja muszę w końcu posprzedawać to wszystko. Dobra, handel. Może tutaj, ale słaba jest ta oferta, słaba jest ta oferta, ja nie chcę takiej oferty. W ogóle to czekajcie, co to jest? Ogromne ulepszenie akumulatora, oczywiście, że to kupimy, mam pieniądze, no to dlaczego miałbym nie kupować czegoś takiego? Naprawa obszarowa, średnia ładownia, myślę, że też sobie kupimy, zaszaleję sobie, a co jolo, jak to się mówi. Dobra, myślę, że naprawa obszarowa nie, chociaż może jedną. Jedną, ale ja bym chciał dokupować właśnie pięć baterii sobie dokupię. Wiem, że teraz wydaję bardzo dużo pieniędzy, ale myślę, że się opłaci. Mega zestaw naprawczy. Nie, mega baterie sobie kupimy trzy i mi wystarczy. Dobra, mam jeszcze dużo baterii, siedem. Ja teraz kupiłem baterię, czy ze...
Serio, ja kupiłem teraz baterię? Ja chciałem... A nie, dobra, ja chciałem zestawy naprawić. Dlaczego ja pomyślałem, że bateria, cholera, daje mi życie? A, nie wiem. Dobra, to wydam jeszcze więcej pieniędzy. Chciałem mieć właśnie te zestawy naprawcze, ale dobra, to już trudno. Dobra, bierzemy misję, zobaczymy, czy ja mam teraz jakąś... Nie mam od nich żadnych misji, serio? A to tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc się tego nie spodziewałem. Myślałem, że misję będę, będę miał od nich, ale dobra, teraz to właściwie mi nie przeszkadza. Teraz podlecimy sobie tutaj. O, no i zajebiście to sobie podleciliśmy, ale właśnie to jest, coś w tym jest. Dobrze, że, że tutaj przyszli nam, atakują naszą przyprawę. Znaczy właśnie, ja tutaj będę mógł w końcu zarabiać tę różową przyprawę, bo w końcu przecież ulepszyłem tę planetę. No to chyba powinienem móc, tak? W ogóle to jest, jak mnie te teraz denerwuje, jak ktoś mi, znaczy ja nie mówię, że to jest wasza wina, czy coś w tym stylu, ale jak ktoś mi pisze, czekajcie, nieznana obca flota niszczy moją cywilizację? What? Gdzie? A, tutaj, dobra, są Pausztajny. Dobra, jak ktoś mi pisze coś, to ja już zrobiłem, znaczy, bo ja po prostu teraz jestem straszliwie w przód z nagraniami, no nie? I ktoś mi coś pisze, coś co na przykład już się stało i ja takie kurna, no, znaczy to nie jest wina wasza, bo to jest wina, to jest niczyja wina, to jest po prostu coś wa wasze. Bardzo się cieszę, że piszecie komentarze i nie przestawajcie, ja nie chcę, żebyście przestawali, tylko chciałem was, e, wam się podzielić z wami taką informacją, że, że to mnie w sumie tak dość, dość mocno i bawi, troszeczkę denerwuje i to jest w sumie dość e, takie śmieszne zjawisko, ale dobra, nie będę już o tym gadał, bo jeszcze kurna przestaniecie, stwierdzicie, że a dobra, to nie piszemy w takim razie komentarze. Nie, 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 piszcie komentarze, piszcie komentarze. <gasps> Oh shit, nigga. Shit, nigga. Shit, nigga. Dobra, zaraz trzeba tutaj zgarniamy w takim razie wszystko, em, które tutaj planety mają żółtą przyprawę, to tam trzeba zawitać, może jeszcze zdążę tutaj, kurde blaszka. Byłoby fajnie, dobra, ta ma żółtą, ta, ta nie ma żółtej, nie, ta nie ma żółtej, ta ma żółtą, dobra, czekajcie. Lecimy sobie tutaj, tutaj ma żółtą przyprawę, bierzemy tylko szybko przyprawę, zaraz zobaczymy, może tutaj też jest taka dobra oferta, to też jest możliwe. Ym, tutaj dostałem pięć żółtej przyprawy, pozdrowienia. Handel, zobaczymy, a nie, ale tutaj po, po dość dobrej cenie jest to, więc sprzedam to po tej cenie. Myślę, że jedenaście tysięcy to jak akurat na czerwoną przyprawę jest, jest całkiem nieźle. Ym, tutaj też jest, w ogóle coś mi znowu atakują. O M G, O M G, O M G. Czekajcie, jeszcze sprawdzimy sobie cenę oczywiście, skoro nie dają mi tej, ale tutaj nic specjalnego. Ten, czyżby ta planeta też, też była zła, powiedzmy? Chyba tak, niestety. No ale cóż, nic na to nie poradzę. O, tutaj czerwona, zapomniałem, ale tutaj zawsze było... O, i niebieska, racja! I niebieska.
O! Ja pierdzielę, mam teraz zieloną przyprawę. Tylko ja nie wiem, czy to jest kurna dużo, czy to nie jest dużo. Ja pierdzielę, niby dwadzieścia sześć tysięcy wydaje się całkiem sporo. Ale czy to naprawdę jest, jest sporo? Bo możliwe, że to jest akurat jak na taką przyprawę, to to jest mało. Ja się w sumie nie... Dobra, wiecie co, ja tam wracam, jak najszybciej ja tam wracam, ponieważ jeszcze mi się, jeszcze im się zmieni cena. Myślę, że jednak tyle pieniędzy to jest bardzo dużo, mimo wszystko. Dobra, o, dostałem nową, tak, handel. Dobra, dwadzieścia siedem tysięcy prawie. Ja pierdzielę, to jest całkiem niezły wynik. O, czekajcie, kurna, bo przecież jeszcze macie mi do, do... A nie, nie macie. Dobra, wydawało mi się chyba. Dobra, nieważne, w każdym razie lecimy sobie tutaj. Lecimy sobie tutaj, tutaj też zgarniemy jeszcze żółtą przyprawę. I zgarniemy, zgarniamy. Kurna, mam już ponad cztery miliony, najsik. Dobra, i zobaczymy ceny. Ceny tutaj są takie sobie. W takim razie teraz lecimy jeszcze tam um, oddać to i potem idziemy pomóc tam jakimś tam frajerom, bo, bo nie wiem, gdzie oni mnie tam atakują. A chyba nawet już wiem, gdzie oni mnie atakują, ale najpierw chcę posprzedawać te, ponieważ no taka cena, no to aż żal zmarnować, chociaż pewnie już takiej nie ma. No niestety już takiej nie ma, czyli jest jeszcze jedna szansa, ponieważ jeszcze w tej, w tej tutaj była całkiem niezła cena. Tak, tu i tu i czekajcie, i teraz i tu. O shit. Dobra, tutaj była całkiem niezła cena tej żółtej przyprawy, też ponad y, około dziesięć tysięcy chyba, więc myślę, że mogę to sobie sprzedać. dziesięć tysięcy, no to to jest, da się, da się drożej, ale już, już bez przesady. dziesięć tysięcy to jest naprawdę dobra cena, więc lecimy sobie teraz tutaj pomóc tym frajerom, którzy sami sobie oczywiście nie poradzą, bo są lamusami i ja muszę im pomagać, tak jak właściwie wszyscy w tej grze są lamusami. Ewentualnie Groksowie, jeszcze ewentualnie mogę powiedzieć, że Gros-, Groksowie są w miarę okej, chociaż i tak są frajerami, lamusami. Różowych atakuje, tak? Już zaraz się pozbędziemy różowego frajera. Widzę, że różowy frajer jest słaby, ponieważ wszystkie statki jego mam na strzała. Nie, dobra, ten mam na dwa strzały, kurde. To i tak jest bardzo mało. No dobra, no to stwierdzam, że taka jest liczba tego, że rzeczywiście mógł sobie nie dać rady gościu, ponieważ jest ich po prostu dużo. No jest ich dużo, no nie da się ukryć, że jest ich dużo. Czekajcie, zaraz tutaj... Aha, tutaj już ich nie ma, tak? No to lecimy w takim razie tutaj. Widzę, że tutaj zostały chyba jedyne różowe tutaj stateczki. Dobra, myślę, że gościu i tak by sobie poradził, ale no dobra, pomóc mu zawsze spoko, na propsie. Coś mi jeszcze atakują, tak? Dobra, witajcie, witajcie, mam nadzieję, że się cieszycie, że wam pomogłem. Dobra, tutaj sobie to sprzedamy, myślę. Nie wiem, kolonizator nie chcę, szczerze mówiąc nie chcę. Dobra, do widzenia. Wrogie statki kosmiczne atakują planetę Drajda dwa. Drajda czy Driada? Driada dwa, ale nieważne, to jest tak jeden kutas właściwie. Gdzie? Gdzie to jest? Powiedzcie mi, gdzie to jest?
Słucham? A, no już myślałem, że tam mam im pomagać, kurna. Tam, gdzie jest wojna. A nie, mam pomagać swoim. Swoim tym tutaj. Co jest y, w miarę logiczne, no powiedzmy, że to jest logiczne. Dobra, lecimy tutaj, no wiadomo, że problemy troszeczkę techniczne można powiedzieć, ze względu na to, że to jest daleko od moich, a po prostu blisko tych wrogów, których zaraz zresztą sobie zniszczymy. Taki sobie mam zajebiście ambitny plan, że zniszczymy sobie tych frajerów. O, widzę, że tutaj już... A nie, tak samo. Myślałem, że to jest ich myśliwiec, ten co ma dwieście pięćdziesiąt życia, ale nie. To jest kolejny... A, to mój, sorry. Kurna, ten sam kolor, no to się może pomylić, nie? Dobra, będę strzelał tylko tymi samonaprowadzającymi, to nie będzie problemu, nie? <laughs> Dobra, i teraz lecimy jeszcze jedno, w takim razie tutaj widzę jest jeszcze jedno. Myślę, że nie chcę mi się już zbierać tych, tych, tych pieniędzy, znaczy tych pieniędzy stąd, ponieważ no mam już cztery i pół miliona, no to bez przesady, żebym zbierał jakieś główienka, nie? Nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. Oczywiście jak już tutaj jestem i spadły tuż koło mnie, no to sobie zbiorę, ale to nie są duże pieniądze, więc nie chce mi się w sumie. Dobra, dajcie mi tutaj dziesięć. O nie, zminimalizował mi grę. Dobra, wracamy, bierzemy sobie to, oczywiście sobie kupujemy i teraz zobaczymy sobie, czy ja tutaj mogę coś kupić, ale chyba nie mogę tutaj nic kupić, mogę kupić dużą ładownię, ale nie chcę dużej ładowni, tak naprawdę chcę się naprawić i doładować i teraz chcemy, chcemy sobie pójść stąd i zaatakować tego gościa, który jest tutaj koło nas. Myślę, że będzie to troszeczkę problematyczne, ale nie aż tak. Najbardziej nie tyle problematyczne, co po prostu czasochłonne, ponieważ gościu tutaj ma naprawdę dużo miast. Myślę, że z dziesięć to co najmniej, bo no niestety, no to jest jego główna, główna baza. Też musiał przejść przez fazę cywilizacji, jak my wszyscy, więc po prostu w stolicy mam dużo miast, jak to każdy właściwie. No i co? Co oni robią? Strzelają tutaj czymś we mnie? Wow, what the fuck? Strzelają i to dość mocno. Powiem wam. Dobra, strzelamy my też. My też sobie strzelamy. Tutaj tak, hop, hop, hop. Myślę, że całkiem śmiesznie to wychodzi. Dobra, cześć gościu. Może zaraz zginiesz. Chcesz zginąć? Dobra. Kurna, dużo ich tutaj, ale ja ich bardzo szybko niszczę, więc w sumie wysrane mam na to. O shit, o shit, to miasto mnie bije, miasto mnie bije, jep, jep, jep. <laughs> O shit, shitson. Co te miasta takie silne są? W sensie nie tyle silne, co, co po prostu taki zasięg mają straszliwy, straszliwy. O, zabili mi sprzymierzeńców, jak miło. O, czekajcie, bo <laughs> troszeczkę nie w to strzelam, w co chciałem. Dobra, szybko, ale to pięknie szybko schodzi, ja pierdzielę.
Niby mają kurna tych, tych, tych dużo, ale mimo wszystko, mimo wszystko bardzo łatwo jest ich tutaj zniszczyć. O shit, oni mnie też bardzo łatwo niszczą. Muszę się jednak trzymać mimo wszystko z daleka. No bo oni jednak mogą, mają pierdzielnięcie, mają... Czekajcie, to im zniszczę. Chociaż jak już to zniszczyłem do połowy, no to już im zniszczę całkowicie. Chociaż myślę, że to nie ma sensu. No właśnie, bardziej lepiej niszczyć coś takiego, co blokuje powiedzmy dostęp do czegoś tam innego. Na przykład coś takiego. A najlepiej to w ogóle to. Dobra, to zaraz zniszczymy, zniszczymy to, potem zniszczymy jeszcze tamto. Aha, okej. <laughs> Okay. Zniszczyłem go jeszcze chyba, tak? Tak mi się wydaje, nieważne. W każdym razie teraz to już sobie bardzo szybko zajmiemy to miasteczko. Widzę, że tutaj ktoś tam do mnie kolejny płynie. Papa, do widzenia, kolejny. Papa. Oż ty lamusie, jak mogłeś tego uniknąć? Jakie lamusy! Myślę, że teraz sobie użyjemy zestawu naprawczego oraz mega baterii, żeby nie wracać. Chociaż w sumie jak już podbiłem, to to zaraz wracam. No polecę sobie na tę planetę po prostu i zaraz wrócę, tak? Tylko jeszcze zgarnę może tego przyjaciela ode mnie, czy coś w tym stylu. Myślę, że byłoby fajnie zgarnąć właśnie... Mm, zgarnąć tutaj właśnie statki od tego mojego przyjaciela, skoro już jestem z nim jakby w sojuszu, no to jakieś korzyści z tego mogę mieć. Chociaż problem polega na tym, że, że właściwie to on zaraz i tak zginie, więc to jest takie troszeczkę problematyczne, no ale już trudno. W każdym razie teraz lecimy sobie tutaj i zobaczymy, jak mi tutaj wyjdzie. Widzę, że uzbierałem troszeczkę już tej przyprawy, jak z cenami, z cenami słabo, ale ja tutaj tak naprawdę przyszedłem się tylko naprawić i doładować za dość spore pieniądze, ale mam ich tyle, że bez przesady. Jak mam, kurna, cztery i pół miliona, no to co mi z pięciu tysięcy, tak? Nawet mam cztery, cztery miliony pięćset trzydzieści cztery tysiące, mówię tylko cztery i pół miliona, więc za-, zaokrąglam o trzydzieści pięć tysięcy, a to jest chyba dość sporo, więc myślę, że jestem po prostu bogaty, jestem taki, taki bogaty, jebać biedę w ogóle, jak można tutaj mieć poniżej miliona sporylionów, nie wiem. Jeśli, jeśli po tylu godzinach gry jak, i jak ja masz po, poniżej miliona sporylionów, to jesteś frajerem. E, no e! No znowu kurna nie mogę namierzyć frajera, cholera jasna. Czasem tak jest, że się nie chcą kurna namierzyć, no. Czekajcie, dobra. No ja pierdzielę, co to jest za debil. Się wpieprzy na sam środek oczywiście, bo czemu nie? Przecież ja go tutaj uratuję. No muszę, muszę go uratować, no bo co by to było ze mnie za przywódca, za kapitan, który nawet nie stara się ratować swoich kurna tych ziomsów. Myślę, że zgarniemy jeszcze to i tego gościa tam, do widzenia. E no.
O, dziękuję. Coś tam w niego poleciało, nieważne. W każdym razie zgarniamy sobie jeszcze to. Mój gość już prawie nie żyje, zajebiście. Dobra, zgarniamy to i teraz już po prostu szybko sobie bardzo... Co to jest? What the fuck? Aha, to jest jego dym, bo on dymi, taki jest rozwalony, że aż dymi. Stąd to się wzięło, dobra. Kolejne miasto mamy załatwione. Myślę, że teraz sobie załatwię to miasto, bo tak, bo taki mam kaprys, a czekajmy. Poczekajmy sobie, bo widzę... Aha, ten gościu ma taki sam statek jak ja? Pozdro. To jest w sumie dość śmieszne, ale dobra. W każdym razie lecimy sobie tutaj. I teraz rozwalamy to miasto. O shit, jaki to ma ogromny zasięg. Ja pierniczę. Czekajcie. Dobra, ja pierdzielę, jaki to ma zasięg. Zasięgi, kurna, masakryczne. Ała, ała, ała. O, tutaj jest jeszcze, ja pierdzielę, nie zauważyłem jej. Masakra, czekajcie, ała, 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 ała. Ja pierdykam, oni mnie kurna zaraz zniszczą, ale mają dobrą obronę, to, to muszę im przyznać. Tu muszę im przyznać, nie spodziewałem się, że, że będzie tak ciężko mi ich podbić, ale już właśnie pada ostatnia ta, więc już jestem bezpieczny. Dobra, teraz rozwalimy sobie tylko to na szybko. Dobra, na szybko to. Na szybko sobie rozwalimy. Może to, to będzie, to będzie lepsze, ponieważ te dwa domki tutaj pójdą przez to się pierdolić. Dobra, czekajcie, gościu. Dobra, uwaga, cholera, muszę kupić baterię. Znaczy kupić, zużyć baterię. Ja stąd w takim razie wypierdzielam. I tak zająłem jedno miasto, plus do tego jedno... Mm, jedno stało się bezbronne, więc myślę, że i tak całkiem fajny wynik. Teraz lecimy sobie oczywiście na tę planetę, która jest tuż obok i bardzo szybko się to ładujemy, już bez przesady. Nie trwa to aż tyle, przy okazji zgarniemy dużo przyprawy, więc bardzo się z tego cieszę. Dobra, do widzenia. Myślę, że mi się zwrócą, zwrócą te dość spore koszty. Myślę, że lepiej będzie latać tutaj cały czas niż cały czas na Mazaggę, nie? Dobra, teraz lecimy sobie tutaj, goście elo elo. Teraz wracamy do tego, do tego miasteczka, ponieważ to miasteczko, jak można zauważyć, jest po prostu, no już udupione, no. Taka prawda. Teraz sobie rozwalamy to. Czy ktoś tutaj mi idzie yy, przeszkadzać? Tak, ktoś tutaj mi idzie przeszkadzać. Atakują mi tę planetę, na której ja się zwykle leczę, a to lamusy. What the fuck? No, gincie. Dobra, teraz niszczę do końca to. Chciałbym zająć to jedno miasto i oczywiście pójść atak... e, pójść wspomagać, nie tyle atakować, co wspomagać właśnie moje miasto, moją planetę, a nie tyle moje miasto, chociaż moje miasto głównie, nie? Jeszcze coś mi psują, aż ja pierdzielę, jakieś ocalanie kolejnej planety, ja pierdzielę, no już nie wiem, nie wiem, dobra, trudno, polecimy sobie najpierw właśnie na te Driady dwa, tam sobie zapobiegniemy atakowi tym, tych przeciwników i dopiero później polecimy na ten Jolanos, tak? Dobra, teraz zająłem jedno, jedno miasto, jestem teraz w miarę jeszcze w dobrej kondycji, ale nie będę atakował kolejnego miasta, ponieważ muszę zaraz obronić moją planetę przed jakimiś lamusami, ale zawsze, zawsze obrona planety jest dość ważna, więc myślę, że po prostu daruję sobie Jakieś takie teraz zabiegi kolejnych miast, po prostu atakowanie. Czy właśnie... No właśnie, tak, dobrze, to dobrze powiedziałem. Nie wiem dlaczego potem mi się wydawało, że źle, ale powiedziałem wszystko dobrze, może troszeczkę w złym stylu, ale ogólnie jest ok. Dobra, czekajcie, bo ja teraz chcę zabijać te wszystkie myśliwce, mnie właściwie nie interesują, bo ja bym wolał właśnie zabijać te główne, główne statki ze względu na to, że po prostu no one są najbardziej niebezpieczne, to one mi niszczą miasto, a tamte wypierdki to właściwie tylko tak sobie dla, dla szpanu, dla picu sobie tutaj latają, tak? Dobra, lecimy tutaj do miasta właściwie, bo, bo, bo dlaczego nie do miasta? O, czekajcie, dobra, bo właściwie widzę, że on tutaj samotny jest. No i papa, poleciałeś sobie, teraz zgarniamy, zgarniamy to, do widzenia. Oczywiście napraw doładuj, teraz sobie zgarnę to jedno, ale tylko to jedno, więcej mi się nie chce. I teraz będziemy musieli lecieć na Jolanos, ja, Jolaos. Sorry, Jolaos, to jest Jolaos dwa. W każdym razie, ym, dobra, lecimy sobie tutaj. Gdzie jest to, ten Jolaos dwa? Tak myślałem, że to jest u tych frajerów brązowych. Oni kurna mają tylko takie problemy. Jakieś takie głupie nazwy planet. Ja to bym w życiu nie miał nazw planet. Kurna, oni mają z nimi taki układ? What the f... A nie, oni ich tutaj zajmują. <gasps> What the fuck? Trzeba im tutaj pomóc jakoś. Ja pierdzielę. Czekajcie. <laughs> Ja tutaj przylatuję w innym celu, ale tutaj trzeba pomóc moim sojusznikom. No już, papa, pa, do widzenia. Nie będziecie zajmować mojego sojusznika, tak? Hej, hej, hej. No, dobra. Papa. Teraz ty sobie też umrzyj. Git. Teraz lecimy sobie dalej. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście, pajace? Aż tak wysoko? What the fuck? Co, oni uciekają? Bo oni zajęli to, ja pierdzielę. No to wiecie, co zrobimy? To zrobimy coś bardzo, bardzo fajnego. Czyli po prostu zajmiemy od razu to miasto i będzie moje. <laughs> Lol. A nie. No nie. A dalej muszę ocalić planetę przed katastrofą. Dobra, w takim razie latamy sobie, czekajcie, teraz jeszcze by się przydało właśnie zgarnąć takie te, bo ten mój radar będzie pokazywał jakieś bullshity. No miałem ocalić przed katastrofą, tak? No to co to jest katastrofa? What the fuck? Myślałem, że jakieś zwierzęta, coś ten, co ja muszę tutaj zrobić? Ja pierdzielę, to jest nie ta planeta. Ja pierdykam!
Gdzie jest Jolaos? Tu! Matuchno! Nazwa wcale nie jest głupia, nie, no co, co wy. Czekajcie, ja się doładuję tutaj, ponieważ po takiej walce... Chociaż w sumie po co? No nieważne, mam nadzieję, że zdążę w każdym razie tutaj. Napraw i nie doładuj za darmo. Bar-, bardzo, bardzo miłe to jest, bardzo miłe to jest. Dobra, w każdym razie teraz lecimy szybko na tę planetę, ponieważ mogę zaraz nie zdążyć. Mam dwadzieścia sekund, ale myślę, że jak tutaj wlecę, to dostanę kolejne, kolejne te, te, te sekundy, tak jak to kiedyś było w drugim sezonie, zauważyłem to już, e, taką zależność, że właśnie jak tutaj się przychodzi, czy tam jak się kończy czas, to po prostu dostajemy kolejny, co jest dość dziwne, ale, ale w miarę okej, chyba że wtedy się zbagowało, a nie teraz. Dobra, czekajcie. No. Ha, widzicie? Aha, i od nowa po prostu. Ja pierdy... Czy ja zabijam te brasy? Zajebiście. Czekajcie, dobra. Tam jest. Pist. Do widzenia. Gdzie tutaj jeszcze? Gdzie tutaj jeszcze, co? Pist, pist. Są bunkry. Ja zabijam mojego, moje szczury. Bunkier, rzeczywiście, bunkier szczur. Matuchno. Nie, ja nie chciałem, ja nie chciałem. Dobra, czekajcie. To my tutaj mamy zniszczyć jeszcze? Gdzie jest ten ostatni bunkier? Bunkier, gdzie jesteś? <laughs> Obudził się, sorry, nie mogę krzyczeć jego imienia. Czekajcie, o! No zajebiście! No zajebiście. Możesz mnie już doprowadzić w takim razie do mojego bunkra? Hello? Ja pierdzielę, no serio? Szlak mnie zaraz trafi. O, jest! Jeb. O, finally! Nie ma za co, nie ma za co. Tutaj masz może jakąś fajną cenę. Kupię sobie ten element. Dobra, do widzenia. Do widzenia. O, widzę, że tutaj całkiem fajne rzeczy. Dostępne są nowe narzędzia. What? Nie zobaczyłem jakie w sumie. W sumie troszeczkę spieprzyłem, że nie zobaczyłem jakie to są narzędzia, ale już tam trudno. Dobra, teraz lecimy sobie dalej tutaj atakować tego gościa. Myślę, że podbijemy mu jeszcze jedno miasto i zakończymy. I to już nie odcinek, a serię. Po prostu serię zakończymy, ponieważ tak jak już mówiłem. O kurwa, no ja pierdolę. Wybaczcie mi to, ale odzyskali wszystkie miasta, serio? Aż tak źle?
Dobra, to... No cóż, no to w takim razie zaczynamy zajmować. No widzę, że nie jest jakoś to skomplikowane, bo od razu leci bardzo, bardzo szybko, więc myślę, że bezproblemowo się tutaj ten... No, wypierdzielaj. No powiedziałem wypierdzielaj, tu, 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 no ja pierniczę. No, hello, chcę strzelać w statki. Statki kosmiczne, kurna mać, chcę strzelać, a nie w budynki. Już? Zaczął strzelać w statki? Zaczął strzelać w statki, dziękuję. A jeszcze jeden statek, do widzenia. Jeszcze jeden? Nieważne, dobra. Zajmujemy sobie to miasto i mamy zajęte kolejne miasto. Mamy zniszczone kolejne miasto. <laughs> Może tak. What the fuck? Ale to może idealny moment, żeby zakończyć. Widzę, że tutaj... Yy, że tutaj po prostu wychodzimy, lecimy sobie na Mazaggę. I, I co? I zakończymy tę serię, zakończymy tę serię, ponieważ ja już naprawdę nie chcę, nie chcę mi się po prostu grać w tego spora. Jak miałem go odpalać teraz nawet, żeby nagrać ostatni odcinek, to było... <gasps> Chociaż teraz gra mi się w sumie fajnie, ale no myślę, że za dużo tego spora już po prostu się niego nagrałem, no bo dwa sezony praktycznie były z rzędu, więc no po prostu nie chce mi się. A pierwszy sezon miał trzydzieści odcinków, zwłaszcza jeszcze, jeszcze faza kosmosów. No od początku mógłbym sobie teraz pograć, ale nie chcę zaczynać czwartego sezonu. Myślę, że czwarty sezon Spore nadejdzie, ponieważ to jest zbyt zajebista gra, bardzo ją lubię, jest jedną z moich ulubionych gier, więc myślę, że czwarty sezon będzie, ale po prostu za jakiś czas, więc dzięki wam wielkie za oglądanie całego trzeciego sezonu i do zobaczenia w czwartym albo po prostu w innych materiałach, więc jeszcze raz wam powiem coś, moją formułkę po prostu, więc zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie całego sezonu. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema! W kolejnym, właściwie w następnym sezonie, a nie odcinku. <laughs> Siema!